Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I słuchajcie, dzisiaj pogadamy sobie, dlaczego warto kupić Nintendo Switch w 2021 roku. Więc zaczynajmy. No dobrze, słuchajcie, pierwszym powodem, dlaczego warto kupić tą konsolę, jest po pierwsze jej mobilność. Jest to konsola przede wszystkim przenośna, a więc taka, którą możemy sobie zabrać gdziekolwiek chcemy. Możemy sobie grać w nią w pociągu, w autobusie, w samolocie i nie ma z tym większego problemu. Jest to konsola dość niewielkich rozmiarów, dzięki czemu możemy sobie spakować ją do plecaka i bez problemu sobie ją nosić. Możemy sobie, nie wiem, usiąść w łóżku i sobie pograć, a więc ta mobilność daje naprawdę sporo możliwości i dzięki temu po prostu jest to dość sporą zaletą tej konsoli. Dalej gry, słuchajcie, Nintendo ma w swojej bibliotece bardzo wiele ekskluzywów, w praktycznie wszystkie gry w sumie, które wypuszcza Nintendo, są właśnie przeznaczone na ich konsolę, czyli mamy takie gry jak Mario, mamy gry jak Zelda, mamy Pokémony i wiele innych tytułów, w które warto zagrać, ponieważ no, nie wychodzą na inne konsole, a są mimo wszystko dość ciekawymi tytułami. Często starczają na wiele godzin, a taka Zelda naprawdę jest dosyć rozbudowana, jest naprawdę bardzo fajną grą. Swego czasu była uważana nawet za grę roku, chyba w 2017 roku, więc naprawdę warto, gry są naprawdę spoko. Kolejną zaletą jest no właśnie Switch sam w sobie, w sensie będę teraz mówił tutaj o tym podstawowym modelu, nie Lite, bo Lite to też swoją drogą, ale podstawowy model ma naprawdę to jest fajnie zbudowany po prostu. Te Joy-Cony, to, że możemy sobie podłączyć go do telewizora, możemy grać jako konsola mobilna, jako konsola domowa. Oczywiście mówię, nie musimy używać jej jako konsoli mobilnej, możemy sobie ją podłączyć do telewizora i grać na telewizorze. Możemy sobie tutaj fajnie się bawić, możemy sobie postawić tą konsolę na stolik, możemy odłączać joypady, możemy naprawdę wiele, wiele fajnych możliwości ma ta konsola. Jest po prostu taką jakby to nazwać, jest taką po prostu fajną zabawką tak naprawdę. Daje naprawdę dużo radości w używaniu, jest po prostu czymś, na czym fajnie sobie pograć, żeby się po prostu odprężyć i dobrze bawić. Jest to też fajna konsola, jeśli chodzi o jakieś imprezy, ponieważ jest sporo gier, czy to ruchowych, czy to jest jakichś innych przeznaczonych dla wielu, wielu osób, wielu graczy. Jest ta konsola po prostu przystosowana do tego, żeby sobie bez problemu grać z kilkoma osobami, które się z nami znajdują. Oprócz tego są też dość znane tytuły na tę konsolę, które wychodzą też na inne platformy, ale mimo wszystko możemy grać na nich mobilnie, więc to daje dużą przewagę. Oczywiście niedługo ma wychodzić ten Steam Deck, więc to też może trochę to pozmieniać, ale póki co Switch jest jedyną konsolą, na której możemy sobie pograć jedyną konsolą mobilną, na którą możemy sobie pograć na przykład Wiedźmina Trójkę. Mamy do tego wszystkie też dodatki do te, znaczy nie wiem, no wszystkie dodatki do Wiedźmina Trójki. Mamy Diablo, Dying Light, bardzo fajna gierka. Mamy Dooma, Mortal Kombat, mamy sporo fajnych gier. Oprócz tego dużo indyków. Naprawdę jest biblioteka dosyć, dosyć rozbudowana grami, które są po prostu ogólnie popularne i możliwość grania w nie na przykład gdzieś poza domem jest naprawdę kusząca. No. I tak mniej więcej prezentuje się tutaj moje zdanie, jeśli chodzi o to, dlaczego warto kupić tą konsolę, ponieważ uważam, że nadal ma dość spory potencjał i naprawdę można spędzić z nią wiele miłych chwil. No, więc to było, słuchajcie, na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i cześć!